Około 1420 roku Wierzbięta z Branic ufundował w Ruszczy nowy, ceglany kościół w stylu gotyckim. Dodam, że kościół stanął w miejscu dawnej romańskiej świątyni. Jest to przepiękny przykład gotyku prowincjonalnego w naszym regionie. Kościół jest orientowany, dwunawowy, opięty przyporami. Posiada dwuprzęsłowe, prostokątne prezbiterium, nakryte sklepieniem krzyżowo-żebrowym z gotycką zakrystią od strony północnej. Nieco szerszą nawę zakończoną czworokątną wieżą, która pierwotnie zwieńczona była drewnianą izbicą. Należy zwrócić uwagę, że w ostrołukowych oknach prezbiterium umieszczone były kwatery witrażowe, z których jedna, przedstawiająca świętego Grzegorza, patrona kościoła i jego fundatora, przetrwała w tym miejscu do dziś dnia. Stanowi perłę sztuki witrażowej. W Ruszczy po dziś dzień zachował się pałac, który związany jest z historią rodu Popielów. W 1832 roku gospodarzem Ruszczy został Paweł Popiel, jeden z przedstawicieli galicyjskich konserwatystów, współzałożyciel Czasu, konserwator krakowskich zabytków, który dobra rusieckie otrzymał od matki Zofii z Badenich, zaś od ojca Konstantego Popiela kamienicę w Krakowie przy ulicy Świętego Jana. Około 1863 roku Paweł Popiel rozpoczął budowę neorenesansowego dworu, wykorzystując sklepione piwnice poprzedniego budynku. Najbardziej charakterystycznym elementem otoczonego parkiem dworu był frontowy ganek, wsparty na żeliwnych kolumnach. Przez wiele lat w rusieckim dworze Paweł Popiel gromadził w czwartkowe wieczory krakowskich intelektualistów, w gronie których dyskutowano na tematy artystyczne i światopoglądowe. Zmarł w 1892 roku w Krakowie po długiej chorobie i został pochowany w krypcie rodowej przy kościele w Ruszczy, gdzie spoczęła także jego żona.
W Ruszczy bywał także znany krakowski architekt Adolf Szyszko-Bohusz, który w latach 1920-1925 dobudował po wschodniej stronie prezbiterium gotyckiego kościoła ośmioboczną, nakrytą kopułą zakrystię, niszcząc tym samym neogotycką kaplicę grobową Katarzyny i Stanisława Badenich z połowy XIX wieku. 11 września 1918 roku dwór Popielów odwiedził Achille Ratti, ówczesny wizytator apostolski w Polsce, a później nuncjusz apostolski, który w towarzystwie biskupa krakowskiego, księcia Adama Stefana Sapiehy, zwiedził tutejszy kościół, a także spożył podwieczorek na plebanii u proboszcza Leona Katany. Kiedy Achille Ratti w 1922 roku został wybrany na papieża, przyjął imię Piusa XI. W ścianę prezbiterium rusieckiego kościoła wmurowano pamiątkową tablicę uwieczniającą jego wcześniejszą wizytę z 1918 roku.